Jeżeli oglądasz nasz kanał już kilka dobrych miesięcy, to w pewnym momencie tamtego roku wstawiliśmy taki odcinek na temat Citroena C5 jako wielkiego przeciwnika sławetnego w Polsce Passata B6 chociażby. I tutaj dzisiaj nazwijmy ten problem stricte smolistym problemem, bo na podnośniku właśnie takowy Citroen C5 z rocznika 2008 z silnikiem 1.6 HDI o mocy 110 koni z problemem, który dopiero wyniknął, kiedy klientka przyjechała tym autem na zwykły serwis olejowy. Jednostki te, jakimi są właśnie silniki HDI z grupy PSA, to prawdopodobnie najlepsze lub jedne z najlepszych silników diesla, jakie były produkowane od rocznika 2005 do 2018. Oczywiście nie patrząc tutaj już na te e-Blue HDI, które lubiły czasami płatać swoim właścicielom figle. Ale w tym przypadku klientka zjawiła się do nas na stricte zwykły serwis olejowy, oczywiście z wymianą filtrów, filtra paliwa, ale zaznaczając, że ostatnimi czasy miała małe problemy, jeżeli chodzi o kontrolkę poziomu oleju w jej samochodzie i niedogrzewanie się samochodu po przejechaniu dłuższej trasy. Pierwszą naszą myślą to oczywiście sprawdźmy termostat, takowy też zamówiliśmy już w razie W, jak to mówią. Postanowiliśmy, że jak auto zjawi się u nas, zajrzymy też oczywiście, w jakim stanie jest czujnik poziomu oleju, który w tym samochodzie jest łatwo dostępny, a też lubi płatać figle. No i jak ku naszemu zdziwieniu klientka pojawiła się rano, podnieśliśmy maskę, naszym oczom ukazał się pierwszą najważniejszą rzeczą, jaką zauważyliśmy praktycznie po otwarciu maski, to jak możecie też zobaczyć tutaj, wszędobylski, świeży jak z wyglądu olej. Chłodnica oleju, która nie pozostawia wiele do życzenia, bo jak widać praktycznie już nie funkcjonuje. No i tym tropem nasz mechanik Krzysiek, ten, który jest tutaj <laughs> smutny jak zawsze, sprawdził oczywiście stan płynu chłodniczego, który wskazywał, że jest zerowy, ale nie, nic bardziej mylnego, płyn jest. No i co w takiej sytuacji można zrobić? Jak ustawiając taką robotę z myślą, że będzie to standardowa wymiana filtrów z olejem, sprawdzenie oczywiście jakichś wycieków, termostat, liczmy 2-3 godzinki łącznie robocizny i autko do oddania. No i jak widać na załączonym obrazku, samochód musi u nas zostać do wymiany całkowita chłodnica oleju razem z uszczelnieniem, płukanie układu chłodzenia, które w przypadku tego, co właśnie widzicie tutaj, nie będzie trwało tylko procedury takiej jednoetapowej, bo tutaj etapów płukania całego układu będzie około 4 i nie wiemy, czy to na pewno w 100% wyczyści cały silnik z tego smaru, który zrobił się z płynem chłodniczym. A musimy zrobić to tak, żeby klientka zrobiła usługę raz, porządnie i nie musiała się już o to martwić. W dalszych etapach naprawy tego samochodu na pewno właścicieli czeka też do sprawdzenia układ <clears throat> hydrauliczny wspomagania, bo widzimy, że już puszcza i nie domaga.
No i najgorszy temat, czyli wtryskiwacze. Nie wiem, czy widzicie to w tym momencie, ale praktycznie diesel leje się z 3 na 100%. O, jedyny uchowany czysty i suchutki czwarty, ale na przykład drugi, czy też pierwszy. Tutaj szybkie tłumaczenie młodego, bez doświadczenia, jeszcze z mlekiem pod nosem. Otóż w grupie PSA silników Citroena chociażby czy Peugeota, pamiętajcie, cylindry liczymy nie od stron rozrządu, ale od skrzyni biegów. Dobra, <clears throat> etapy tej roboty można podzielić na dwa najważniejsze, czyli pierwsze to praktycznie demontaż chłodnicy oleju starej, spuszczenie płynu chłodniczego razem wymieszanego z tym olejem, wyczyszczenie tego, co widać i co damy radę wyczyścić na już. No i w późniejszym etapie oczywiście montaż nowej chłodnicy razem z uszczelnieniami i możemy zaczynać pierwszą procedurę, pierwszy etap z trzech, procedury płukania układu chłodzenia. Nie będziemy robić żadnego lokowania produktu, ale pokażę Wam dwie butelki, które na pewno użyjemy w dzisiejszym płukaniu takiego układu zabrudzonego chłodzenia i będą to oczywiście buteleczka od Forte, czyli Bio Degreaser and Cooling System Flush i do tego jeszcze Valvoline, który został nam tutaj na warsztacie i leży, czeka właśnie prawdopodobnie na tego Citroena. Jest to radiator Flush. Mamy plan, żeby zrobić to na pewno w trzech etapach, czyli pierwsze wyrzucamy całkowicie płyn z ciepłą wodą, napełniamy układ razem z pierwszym zawodnikiem, czyli forciakiem. Samochód na rozgrzanym będzie chodził sobie do pół godzinki na takiej właśnie płukance, potem spuszczamy wszystko, zalewamy drugi etap już na Valvoline, robimy tą samą procedurę do pół godziny, autko będzie płukało się po całym, że tak powiem, układzie chłodzenia silnika, spuszczamy to. Trzeci etap to płukanie już samą wodą, całej tej chemii, resztek syfu i dopiero po takim trzecim etapie, czyli prawdopodobnie jutro z rana, zalewamy już świeżutki płyn, odpowietrzamy układ i działamy. Jeżeli chodzi o może taki wymóg wymiany termostatu, no to w tym przypadku, jak widzicie, jeżeli w takim zbiorniczku wyrównawczym mamy już smołę, to na pewno termostat wygląda tak samo jak ów zbiorniczek wyrównawczy, dlatego nie ma sensu tego płukać, szczególnie, że jeżeli nawet przy demontażu zobaczymy lekkie wycieki przy tym króćcu termostatu, no to fajnie, że mamy go na miejscu, zróbmy to porządnie, raz, a dobrze. Dobra, przystępujemy do demontażu termostatu i do spuszczenia całkowitego płynu chłodniczego, jaki w tym układzie został. Praktycznie w każdym wężu od układu chłodzenia, w nagrzewnicy czy też w pompie wody taka właśnie oleista maść jest. I tutaj musimy jakoś to wypłukać. Na pewno długo to zajmie, ale mam nadzieję, że ze skutkiem takim 100-procentowym. Dobra, chłodnica oleju już coraz bliżej wyjęcia. Krzysiu upocony jak na safari. I ładujemy drugą.
Do tego jeszcze termostat, umiejscowienie termostatu też piękne.
Swobodnie już mi wyciągać.
Ja mam 20 lat, mam 20 lat. Nie? To mój brzuch.
Co się dzieje?
Głodny jestem.
Co?
Głodny jestem.
Zjedz coś.
Dobra, nowy dzień, nowe możliwości. Krzysiu właśnie wymienił termostat, właśnie wymienił już chłodnicę oleju na nową. Posprawdzaliśmy wszystko, wyczyścił wszystko i co teraz będziesz, Krzysiu, czynił?
Będę czyścił zbiorniczy wody. A, syf.
Dobra, wracając do tematu, to tak jak widzicie, spuszczając płyn chłodniczy, widzimy, że jest on czysty, czyli prawdopodobnie zostało to wystrzelone, czyli ta chłodnica oleju, przed samym wjazdem na warsztat, bo klientka wcześniej w sobotę i w piątek sprawdzając stan oleju nie zgłaszała, żeby tego oleju nie było, więc jest dobra wiadomość, dlatego że olej prawdopodobnie nie zdążył dostać się do całego układu chłodzenia, tylko przeszedł z chłodniczki oleju przez przelew do zbiorniczka wyrównawczego i sam zbiorniczek wyrównawczy ma tą maść już w środku. No ale jak widzicie tutaj chłodnica jeszcze zipie. No nie mogę tego powiedzieć o naszym mechaniku Krzysztofie, który <laughs> jak widać, jak nawet nie będę już komentował. No dobra, no to działamy dalej. Jako że na całe szczęście dla klienta tutaj po spuszczeniu płynu nie zauważyliśmy w chłodnicy tego oleju ze zbiorniczka wyrównawczego, czyli też możemy pominąć na pewno dwie z trzech procedur płukania, więc tutaj zastosujemy oczywiście biodegreaser od Forte na wodzie 90 stopni, 30 minut silnik będzie pracował na tej płukance i działamy już wtedy płukanie wodą, a potem już tylko, jak to mówią, pierwsze koty za płoty, bo właśnie odpalamy już na zalanym pierwszym proceduralnie zbiorniczku całym i zobaczymy, niech nagrzeje się, tylko oczywiście ta aura na zewnątrz nie sprzyja takim serwisom, bo nasz odciąg nie działa, więc musimy wyjechać autkiem na dwór, a że jest minus 10 stopni, to średnio każdemu się chce. No ale czego się nie robi dla nauki.
Teścik szczelności wymienionych elementów, ale widać nic nie cieknie. Termostacik trzyma. Chłodnica olejowa z zewnątrz widać, że trzyma. Ruszaj, królu! Ogólnie samochód złapał już temperaturę 90 stopni, minęło dokładnie 38 minut, jak chodzi sobie tak rozgrzany, więc możemy wracać na warsztat. Puścimy sobie razem całą tą recepturę wody z płynem do płukania układu chłodzenia. Trzecia procedura, sama woda i zalewamy już płyn chłodniczy. Klientka może jechać do domu. Jeżeli chodzi o kosztorys takiego serwisu, to biorąc pod uwagę części, tutaj olej silnikowy 5W30, 5W40 zalecany do 1.6 HDI w 4-litrażowej pojemności możemy liczyć okolice 160-170 zł brutto, do tego jakiś filterek oleju, oczywiście wedle uznania, ale tu bierzemy filtr z Kamoki, to jest 25 zł. Do tego zestaw chłodnicy oleju razem z uszczelkami. My ładujemy tutaj z firmy Thermotech, to będzie 170 zł brutto za pełny taki zestaw. No i najdroższa i najbardziej czasochłonna usługa, czyli płukanie układu chłodzenia, zajmuje około, myślę, 2-3 godzin, żeby wypłukać to tak naprawdę w 100%. Do tego dwie butelki chemii, każda z nich w okolicach 100 zł brutto. No i oczywiście musimy liczyć te około 10 litrów płynu chłodniczego, bo przy pierwszym zalaniu po płukaniu, jeżeli pojawią się jeszcze jakieś ślady olejowe, to niestety musimy znowu wymienić płyn chłodniczy. Cena usługi takiej razem z wymianą termostatu to myślę, że zamknie się w granicach 700-750 zł netto. Po wykonanej całej usłudze mamy chwilkę dla siebie, dlatego taka ciekawostka, jeżeli interesujecie się motoryzacją, może chcecie otworzyć też swój warsztat, to chciałbym Wam pokazać jako wąski pracownik Kiwi Auto Centrum, jak wygląda chociażby nasza poczekalnia i taką małą nowinkę historyczną, można powiedzieć, którą udało mi się dorwać ostatnimi czasy od jednego starszego pana z jego własnej kolekcji, ponieważ pozbywał się tego wszystkiego i jest niepozorny kartonik, jeszcze od żelazka z czasów PRL-u z termostatem, a w środku kryje się taka nowinka historyczna dla fanatyków motoryzacji. Otóż kartonik ten posiada niesamowite wnętrze, a mianowicie modele 1 do 87 z czasów jeszcze lat 80., może 70., z Permota, z Berlin Plastu, SPW modele, co tylko chcecie. Jeżeli jesteście miłośnikami takiego modelarstwa, tak jak my chociażby, bo jak możecie zauważyć, u nas w poczekalni modeli ci u nas dostatek.
Zbieramy sobie taką kolekcję, żeby ludzie, którzy czekają w naszej poczekalni na swoje samochody, mogli nacieszyć oko tym, co w mniejszej troszkę skali jest oczywiście dostępne i do zobaczenia u nas chociażby tutaj na miejscu. Pamiętajcie, że czasami klienci, którzy czekają na swój samochód, podczas gdy Wy wykonujecie usługę na ich samochodzie, trwa to zazwyczaj półtorej godzinkę, 2 godziny. Jeżeli wymieniamy chociażby pełny serwis olejowy z filtrami, czy też wymieniamy układ hamulcowy, klient może spokojnie nacieszyć się wtedy, spędzić miło czas na Waszym warsztacie, a taka, że tak powiem, oaza motoryzacyjnego spokoju na pewno klientowi zapadnie w pamięć i wróci do Was jeszcze nie raz. Historyczny pryzmat tego przedsięwzięcia. Mamy tu chociaż model Warszawy 223 Nyski F501, która na pewno, jeżeli jesteście już takimi fanatykami starej, zabytkowej motoryzacji polskiej, na pewno znacie te modele. Jest to wykonane oczywiście, jak na tamte czasy przystało, czyli plastikowo, ale kiedyś były to białe kruki. Żeby dostać takie coś, na pewno wasi rodzice pamiętają takie rzeczy, jak ciężko takie modele było dostać chociażby u nas w kraju.